Rozmowa o masturbacji nigdy nie była łatwa. Przez dziesięciolecia praktyka ta była owiana tabu, milczeniem i dziedziczonym poczuciem winy. Jednak niezależnie od tego, co przekazuje kultura lub religia, prawdą jest, że masturbacja stanowi część życia intymnego większości ludzi, zarówno mężczyzn, jak i kobiet, od okresu dojrzewania do starości. I daleka od bycia czymś zakazanym lub szkodliwym, może stać się narzędziem dobrego samopoczucia, samopoznania i zdrowia seksualnego. Dla wielu osób pierwszy kontakt z masturbacją ma miejsce w okresie dojrzewania. Tym okresie odkryć, w którym ciało się zmienia, hormony szaleją, a porównania z rówieśnikami stają się nieuniknione. Nierzadko zdarza się, że nastolatek zamyka się w swoim pokoju lub spędza więcej czasu niż zwykle w łazience, podczas gdy rodzice komentują: znowu się zamknął lub ten chłopak zbyt długo się kąpie. To, co naprawdę dzieje się za tymi drzwiami, jest procesem intymnym i całkowicie naturalnym. Jednak ze względu na brak otwartego dialogu i jasnej edukacji, masturbacja często wiąże się ze strachem i wstydem. Stąd biorą się mity, które nadal krążą w kulturze popularnej i wpływają na całe pokolenia. Zbyt częsta masturbacja powoduje impotencję. Jeśli to robisz, stracisz energię do nauki lub uprawiania sportu. To brudny lub wstydliwy nawyk. Wszystkie te przesłania nie mają podstaw naukowych, ale mają realny wpływ. Wywołują niepokój, poczucie winy i dezorientację u nastolatków, którzy zaczynają postrzegać swoją seksualność jako obszar zakazany. Poza natychmiastową przyjemnością masturbacja pełni kluczową funkcję. Pozwala poznać siebie. W okresie dojrzewania pomaga odkryć, jak reaguje ciało, jakie bodźce wywołują podniecenie i w jaki sposób osiąga się orgazm. Ta samoświadomość nie kończy się w młodości. W dorosłym życiu masturbacja pozostaje ważnym sposobem na odkrywanie nowych form przyjemności, eksperymentowanie z własnym rytmem seksualnym, a nawet poprawę komunikacji z partnerem. Specjaliści radzą, żeby robić to świadomie, unikając nerwowego dążenia do orgazmu i naśladując, na ile to możliwe, naturalny przebieg prawdziwego stosunku seksualnego. Utrzymuj stopniowe tempo, zwracać uwagę na wywierany nacisk i nawilżenie. Unikać mechanicznej lub zbyt szybkiej stymulacji, która nie przypomina seksu z partnerem. Kiedy praktykuje się ją w ten sposób, masturbacja przestaje być szybkim odreagowaniem, a staje się zdrowym treningiem, który wzmacnia funkcje seksualne i potęguje doznania w związku. Chociaż masturbacja kojarzy się często wyłącznie z młodymi ludźmi, występuje ona również u osób dorosłych i starszych. Na każdym etapie życia pełni ona inną rolę. W dorosłym życiu staje się ona legalnym sposobem na rozładowanie napięcia i zmniejszenie codziennego stresu. Dla osób, które nie mają stałego partnera, jest to również naturalny sposób na utrzymanie aktywnego życia seksualnego.
W starszym wieku korzyść ta nabiera jeszcze większego znaczenia. Pomaga zachować funkcje erekcyjne. Długotrwałe niepraktykowanie masturbacji może powodować atrofię prącia, utrudniając reakcję seksualną. Okazjonalna masturbacja działa jak ćwiczenie, które utrzymuje narząd płciowy w dobrej kondycji i przedłuża jego zdolność do reagowania. Chociaż temat ten jest zazwyczaj analizowany z męskiej perspektywy, nie można zapominać, że kobiety również się masturbują. W wielu przypadkach ma to jeszcze głębszy wpływ na ich życie seksualne. Liczne badania pokazują, że większość kobiet nie osiąga orgazmu wyłącznie poprzez penetrację pochwy. Samostymulacja staje się zatem podstawowym środkiem samopoznania, który pozwala im odkryć, jakie bodźce prowadzą je do kulminacji. Ta nauka nie tylko korzystnie wpływa na indywidualne doświadczenia, ale także poprawia życie w związku, ponieważ daje im narzędzia do komunikowania swoich pragnień i prowadzenia partnera w kierunku pełniejszej i bardziej satysfakcjonującej intymności. W stabilnych związkach masturbacja może stać się delikatnym tematem. Niektóre pary interpretują ją jako oznakę niezadowolenia, a nawet odrzucenia. Jednak rzeczywistość jest zupełnie inna. Masturbacja nie oznacza braku pożądania drugiej osoby ani problemów w związku. Może być po prostu uzupełnieniem, osobistym rozwiązaniem, gdy nie można się spotkać lub gdy okoliczności nie pozwalają na częste stosunki seksualne. Kluczem jest komunikacja. Kiedy praktykuje się ją w tajemnicy i powoduje niepewność, mogą pojawić się konflikty. Natomiast jeśli podchodzi się do niej z otwartością i zaufaniem, można ją bez problemu włączyć do dynamiki związku, nie umniejszając intymności ani więzi. Z medycznego punktu widzenia masturbacja jest uważana za normalne i zdrowe zachowanie, o ile spełnione są trzy podstawowe warunki. Po pierwsze, umiar. Nie powinna stać się nawykiem kompulsywnym, który zakłóca codzienne życie, pracę lub relacje społeczne. Po drugie, podobieństwo do prawdziwego seksu. Należy unikać nienaturalnych technik, które mogą wpływać na reakcję seksualną partnera. Po trzecie, brak poczucia winy. Praktyka ta powinna być traktowana naturalnie, bez wstydu i wewnętrznych wyrzutów sumienia. Gdy warunki te są spełnione, korzyści są oczywiste. Zmniejszenie stresu, uwalnianie neuroprzekaźników generujących przyjemność i dobre samopoczucie, poprawa jakości snu, utrzymanie funkcji erekcji i większa świadomość seksualna. Rozmowa o masturbacji to rozmowa o zdrowiu seksualnym. Tabu i mity związane z tą praktyką wyrządziły więcej szkody niż sama praktyka. Zapraszamy do burzenia murów, pozbycia się wstydu i otwarcia dialogu między lekarzami a pacjentami, aby rozwiać wątpliwości bez uprzedzeń.
Między partnerami, aby uniknąć nieporozumień i wzmocnić zaufanie. Między rodzicami a dziećmi, aby towarzyszyć nastolatkom w odkrywaniu siebie, zapewniając im informacje i wsparcie zamiast milczenia i wyrzutów. Masturbacja praktykowana z umiarem nie jest wrogiem ani zagrożeniem. Jest to naturalna praktyka obecna u mężczyzn i kobiet w każdym wieku. Może być źródłem przyjemności, samopoznania i zdrowia. Ważne jest nie zakazywać ani ukrywać, ale zrozumieć i doradzać. W ten sposób każda osoba będzie mogła w pełni przeżywać swoją seksualność bez poczucia winy i z pewnością, że jej ciało należy do niej.